Dzień dobry Państwu, Piotr Żurek.
Dzień dobry, Stanisław Zapotoczny.
W dniu dzisiejszym chcielibyśmy poruszyć ważny wątek, można powiedzieć nawet niezmiernie ważny wątek, dotyczący planów zmian konstytucyjnych polskiej konstytucji. A żeby przedstawić w jakiś sposób powagę tej sytuacji, chciałbym zacytować na wstępie propozycję właśnie tych zmian. I teraz cytuję. Rozdział 11a. Zagrożenie bezpieczeństwa państwa. Artykuł 234a, punkt 1. W razie zbrojnej napaści na terytorium Rzeczypospolitej lub zbrojnej napaści na terytorium innego państwa, powodującej bezpośrednio zewnętrzne zagrożenie Rzeczypospolitej Polskiej lub jej porządku publicznego, majątek, który znajduje się na terytorium Rzeczypospolitej Polskiej, może zostać przejęty przez Skarb Państwa z mocy prawa i bez odszkodowania w przypadku, gdy można domniemywać, że majątek ten jest wykorzystywany lub może być wykorzystywany w jakiejkolwiek części do finansowania lub wspierania w innej formie tej napaści lub działań z nią związanych, w szczególności ze względu na osobiste, organizacyjne lub finansowe <clears throat> powiązania właściciela majątku z podmiotem dokonującym napaści.
Jest to propozycja, która nie jest świeża. Ona jest w tych dniach procedowana jako druk sejmowy numer 3180, ale w pierwotnym swoim kształcie pojawiła się w związku, powiedzmy sobie, z wydarzeniami na wschodzie, czyli tą rzekomą dziwną wojną materiałową, która się odbywa, i projekt zmiany konstytucji miał dotyczyć wyłącznie obywateli państw obcych. Krótko mówiąc, Polacy, czyli generalnie obywatele państwa polskiego, nie mieli podlegać tej sankcji, o której tutaj kolega przeczytał z projektu zmiany konstytucji. Natomiast potem pojawił się nowy druk, właśnie ten, który teraz jest procedowany, i ten druk już nie przewiduje, że uzasadnieniem aksjologicznym do konfiskaty mienia to jest mienie rosyjskie, które jest lub może być wykorzystywane do działań wrogich na terenie polskim albo przeciwko innym państwom w sąsiedztwie. Krótko mówiąc, to uzasadnienie zostało zarzucone i jest uzasadnienie inne, prawdopodobnie takie, Że jest to próba realizacji założeń tak zwanego nowego światowego ładu. Nowy światowy ład przewiduje sytuację, w której człowiek nie będzie miał nic i będzie szczęśliwy. I tu niewątpliwie obecny reżim warszawski sytuację, która ma na wschodzie i prawdopodobnie ma się już ku końcowi, o czym, jak mówiliśmy już wcześniej, dowiedział się Jarosław Kaczyński z niemieckiego tygodnika Bild po powrocie prezydenta Stanów Zjednoczonych z Polski, z oficjalnej wizyty w Polsce i potem składał wizytę w Niemczech. Tam już się dowiedział, że te działania na wschodzie się kończą, to jednak zmiany konstytucji dokonuje się, czy próba zmian konstytucji właśnie na zakończenie tych działań na wschodzie się dokonuje. Więc prawdopodobnie prawdziwe uzasadnienie tych zmian wynika z faktu, że chce się ludzi, Polaków, wszystkich obywateli Polski pozbawić własności zgodnie z tym, co Klaus Schwab i jego wychowankowie sobie zamyślili. Natomiast oczywiście jest to niezgodne z naszymi poglądami, a te poglądy pochodzą czy wyrastają z cywilizacji łacińskiej, w której żyjemy i wzrastamy. I trzeba powiedzieć jednoznacznie, że ta zmiana prowadzi do sytuacji prawnej znacznie gorszej niż ta, w której byli obywatele polscy w okresie okupacji sowieckiej, czyli po 1944 roku. Wówczas to oczywiście była instytucja konfiskaty mienia, ale była to kara dodatkowa. Krótko mówiąc, osoby, której nie dowiedziono popełnienia przestępstwa, z którym to przestępstwem mogła wiązać się kara dodatkowa konfiskaty mienia, nie można było dokonać konfiskaty mienia. A tutaj zwróćcie Państwo uwagę na to, że domniemanie wykorzystania mienia bądź wykorzystywania mienia, bądź w przyszłości wykorzystania takiego mienia, podejrzenia, że takie mienie może być wykorzystane, będzie stanowiło podstawę do konfiskaty mienia bez skazującego wyroku karnego. Można by powiedzieć, że na podstawie doświadczeń pandemicznych obecny reżim warszawski doszedł do przekonania, że już nie są potrzebne żadne sądy, że wystarczą spolegliwi urzędnicy wykonujący wszelkie głupie rozkazy, a w czasie pandemii mieliśmy z tym do czynienia. Dopiero po czasie jakimś w sądach udawało się te decyzje i te kary nakładane przez organy administracji dopiero znosić, uchylać, uniewinniać i tak dalej. Więc oni doświadczeniem tym nauczeni postanowili sobie realizować nowy światowy ład przy pomocy urzędników z wyłączeniem sądów. Tu jeszcze może ironicznie, ale dodam, że w tamtejszych sądach stalinowskich trzeba było się naprawdę napracować, bo zanim sprawa trafiała do sądu, to oprawcy musieli się fizycznie namęczyć, katując te ofiary, tych przeciwników reżimu, wyrywając im paznokcie, wybijając zęby, rozbijając głowy, łamiąc kończyny i tak dalej. Iluś ludzi było zaangażowanych, żeby zmusić tego człowieka do podpisania oświadczenia o przyznaniu się do winy, do czynu, który mu zarzucano. Potem to szło do sądu, znowu przechodziło jakąś rozprawę i dopiero wówczas po uprawomocnieniu się wyroku i orzeczeniu dodatkowej kary pozbawienia wolności człowiek mógł być pozbawiony mienia. Jaki był cel tej konfiskaty mienia orzekanej przez komunistów? Oczywiście nie tylko taki, żeby pognębić samego sprawcę rzekomego czynu przeciwko państwu komunistycznemu, czyli wroga tamtejszego państwa. Chodziło o to, żeby pozbawić podstaw ekonomicznych rodzinę tego sprawcy, bo ten sprawca najczęściej, ta konfiskata mienia była najczęściej orzekana w związku z orzeczeniem kary śmierci. Więc dla niego to mienie doczesne już nie było do niczego potrzebne, ale jego rodzina potrzebowała tego pola, żeby się otrzymać i właśnie po to orzekano karę konfiskaty mienia, żeby pozbawić rodzinę tego rzekomego przestępcy antyreżimowego środków utrzymania. A teraz popatrzcie Państwo, nie będzie żadnego wyroku skazującego, nie będzie nawet żadnego czynu popełnionego, będzie tylko domniemanie popełnienia w przyszłości takiego czynu i już cała rodzina i ten domniemany nawet przyszły sprawca zostanie pozbawiony środków do utrzymania. Więc pokazuje to ten aspekt historyczny, żeby sobie uzmysłowić, z jakim kuriozum prawnym mamy do czynienia. Ale powiem tak, ten pomysł zapisu konstytucyjnego jest także niezgodny z tym, co było w prawie rzymskim. Przeczytam krótki fragment dziejów apostolskich, z którego to ten fragment oczywiście dotyczy sytuacji aresztowania świętego Pawła przez Żydów, którzy oczywiście nie chcieli dopuścić, ażeby sekta, tak to oni określali, chrześcijańska się rozwinęła, no i chcieli rękami Rzymian zamordować świętego Pawła, tak jak wcześniej rękami Rzymian zamordowali Chrystusa. Ale Rzymianie, którzy mieli takie prawo, jakie u nas jeszcze obowiązuje, a ma być zniesione właśnie tym zapisem konstytucyjnym, nie postępowali w taki sposób. I tutaj na to żądanie rzymskie Felix, znaczy na to żądanie Żydów wobec Rzymian odpowiada Festus, prawda, namiestnik w Cezarei, w ten sposób, że Felix pozostawił w więzieniu pewnego człowieka, przeciw któremu, gdy byłem w Jerozolimie, arcykapłani i starsi żydowscy wnieśli skargę, domagając się dlań wyroku skazującego. Oczywiście chodziło o wyrok śmierci. Lecz ja im odpowiedziałem, nie ma u Rzymian zwyczaju, by skazywać kogoś na śmierć bez uprzedniego postawienia oskarżonego przed oskarżycielami i umożliwienia mu wytłumaczenia się ze stawianych zarzutów. I teraz zobaczcie Państwo, do jakiej sytuacji prawnej obecny reżim warszawski chce nas doprowadzić.
Do sytuacji sprzed czasów rządów rzymskich, kiedy to bez żadnego wyroku, bez możliwości obrony urzędnik będzie zabierał podstawy utrzymania polskiej rodziny czy jakiegokolwiek innego człowieka nie mającego obywatelstwa polskiego, żyjącego na terenie Polski. Z tym trzeba się liczyć i w związku z tym musimy tutaj także się zmobilizować, patrzeć na to, co dzieje się w Sejmie, bo ta ustawa zmieniająca konstytucję właśnie teraz jest procedowana.
Zachęcam również do refleksji, drodzy Państwo, gdyż większość totalitaryzmów na świecie w dziejach nowożytnych, czy to komunizm, czy tutaj narodowy socjalizm w Niemczech, czy inne, generalnie one się rozwijały z powodu bierności społecznej, ale również trzeba podkreślić, że na przykład w przypadku Niemiec totalitaryzm rozwinął się w sposób demokratyczny, Partia Narodowo-Socjalistyczna została wybrana i tak naprawdę za zgodą właśnie społeczeństwa Adolf Hitler doszedł do władzy i w sposób legalny tak naprawdę doszło do tego, do czego byli świadkami nasi dziadkowie. I tak samo właśnie w przypadku nas, ludzi współcześnie żyjących w Polsce, musimy być właśnie świadomi, że to tak naprawdę wiele rzeczy od nas zależy.
I właśnie po to, ażeby obecny reżim warszawski nie zrealizował tego, co powiedział Włodzimierz Ilicz Lenin. Dajcie mi demokrację, a na świecie zapanuje komunizm. Trzeba powiedzieć, że demokracja nie jest złym ustrojem, ale tylko wówczas, gdy mamy do czynienia z obywatelami, którzy swoje prawa w sposób odpowiedzialny wykonują. Natomiast w sytuacji, kiedy dochodzi do zaniechania, o którym przed chwilą Piotrek powiedział, to mamy do czynienia z tym, co powiedział Włodzimierz Ilicz Lenin. I obecny reżim warszawski, wiedząc, że to, co powiedział Włodzimierz Ilicz Lenin, jest możliwe wobec gnuśności obecnej populacji czy obywateli polskich, musimy tym bardziej zewrzeć szyki i mobilizować się do przeciwdziałania tego rodzaju pomysłom i tym pomysłom takim, którym jeszcze będziemy doświadczać w przyszłości, bez względu na to, czy będzie ten reżim taki, jaki jest teraz w kolejnej kadencji Sejmu, czy też zmieni się, ale na kolejny prawdopodobnie wykreowany przy tym samym okrągłym stole.
Ale to trzeba podkreślić, że to wymaga zrzeszania się nas, Polaków, gdyż tak naprawdę jako pojedyncze jednostki nie jesteśmy w stanie nic zmienić. Możemy biernie gdzieś protestować, ale ten nasz głos zawsze będzie się gubił w tłumie.
I to tak naprawdę od nas zależy, czy będziemy w stanie stworzyć jakąś siłę społeczną, która będzie właśnie w stanie się tego przeciwstawić. Tym, co właśnie dostrzegamy teraz, o tym, co powiedział właśnie kolega Stanisław. Także naprawdę, drodzy Polacy, to od Was zależy, jaka będzie przyszłość naszego kraju. Czy będziemy faktycznie republiką z ustrojem demokratycznym, gdzie to właśnie społeczeństwo w sposób przemyślany i w jakiś sposób obiektywny będzie nakreślać kierunki rozwoju naszego państwa, czy za naszą zgodą i przyzwoleniem będziemy pozwalać na właśnie tworzenie się nowego totalitaryzmu. I nie oszukujmy się, tak naprawdę wszystkie środowiska pookrągłostołowe są takie same. Generalnie mogę założyć się z państwem, że niezależnie jaki polityk będzie z jakiego stronnictwa politycznego, jeżeli dojdzie do głosowania przy tych zmianach konstytucyjnych, może będzie jakaś część gdzieś tam protestować, ale w większości będzie to popierać, gdyż tak naprawdę w systemie właśnie, w jakim żyjemy, dochodzi zawsze do rotacji politycznych. Zawsze po jakimś czasie dane ugrupowanie polityczne dochodzi do pewnego rodzaju przegrzania się w polityce i ktoś inny dochodzi. Wiemy, kto zasiada w ławach poselskich, jakie to są ugrupowania, skąd one się wywodzą i tak naprawdę wszystkim będzie zależało na tych zmianach. Dlatego, drodzy Państwo, bierzmy pod uwagę refleksję i zrzeszajmy się.
Dlatego zależy nam na takich członkach i działaczach Stronnictwa Polskiego, którzy uformowani z odpowiednią wiedzą, umiejętnościami, w sposób odpowiedzialny będą uczestniczyć w życiu społeczno-politycznym, a nie jak barany prowadzone na rzeź głosować w sposób bezmyślny i na własną szkodę. A ponieważ jesteśmy katolikami, apelujemy także do katolików, to mówimy, że modlitwa nie wystarczy. Modlić się musimy tak, jakby nic od nas nie zależało, ale działać tak, jakby od nas wszystko zależało i z tego zostaniemy rozliczeni na sądzie ostatecznym.
Tak więc, drodzy Państwo, przypomnę na zakończenie kontakt do nas. Chciałbym przypomnieć adres mailowy stronnictwo.pl@gmail.com. Zachęcam również do polubienia naszych materiałów, do udostępniania go, szczególnie wśród swoich znajomych, bliskich, aby to na zasadzie poczty pantoflowej te treści, które prezentujemy, mogły docierać do szerszego grona odbiorców. I jeszcze raz zachęcam do kontaktu. Dziękuję.
Dziękuję.